Cześć! Kontynuujemy naszą zabawę w, we Władcy Królestwa i mamy tydzień drugi. Ja już się boję tej kolejki, która się tutaj utworzyła, ale ja chciałam najpierw... Czy ja mogę to zobaczyć, bo wypatrzyłam to ostatnio przy montowaniu.
Abika.
Aha, to wszystko. Myślałam, że coś ciekawszego będzie. Dobra, yy, wzywamy pierwszego petenta, generała.
Oj,
Aha, to jest ten, co poszedł na zwiady. Okej.
oj, oj. Kaba. Kabao. Ubahe. Uaya. Taboa.
Okay. Aha. Okej, no to pytamy po kolei. Zaczniemy od y, czyj sztandar nosisz.
Ubaewa. Joy. Joya. Dajiwa.
Mhm, zobaczymy.
Boya. Voji. Zodaya. Jizazu.
No bardzo ciężka praca.
O. Kuiwaya. Zadawui. Vozai. Oi bai. Ka. Kui bawai.
No oczywiście, że nie możemy.
Oi baka. Yuba uba.
Eee, i teraz czy go <laughs> zabić, czy wrzucić do lochu? Ale może wrzucimy go do lochu, w razie czego będzie można ewentualnie um, no coś zrobić w przyszłości, bo jak się go zabije, no to już koniec. Nie ma tematu.
Oi.
Tak jest.
Vuja.
<laughs> No ty tutaj mnie nie bierz pod włos, chłopie.
Udeja. O.
<laughs> Chyba trzeba się żonki doradzić. Co tu, co tu? A co tu wyskoczyło?
Doi. Oi. Iwa. Ubai.
No właśnie. Dlaczego mieliby grozić wojną?
Uba. Bai. Abai abai.
Uuu, odnowienie niektórych starych traktatów. Coś mi się wydaje, że to będzie jakaś misja.
Eo obayawa.
Okej.
Oi ba.
No tak. Trzeba jakieś sojusze nawiązać.
Ubai.
Okej. Dobra, no to następny petent. Bankier chyba.
Zadowoleni.
Zao. Zari.
Okej. A jak możesz nam pomóc? Jak to działa?
We bai.
What to see? Zoho. Zay yeah.
Okej, czyli możemy sobie wziąć pożyczkę. No to złoto wydałam w poprzednim odcinku i już nie zostało wiele.
What are they?
Mhm.
What doing?
Okej, czyli musielibyśmy sześćdziesiąt sztuk złota spłacić. dziesięć co, e, co tydzień.
What are they? Zoitao.
Aha.
What
Dai.
Zoi.
O, pierwsza pożyczka jest bezpłatna.
Zo.
O, okej. No to weźmiemy chyba złoto. Bo zasoby jeszcze jako tako chyba są. Nie mam pojęcia. Nie wiem. E, biorę złoto.
What they? What are they?
Okej. Tak.
What?
Okej. <laughs> Czyli jak następnie będziemy chcieli złoto, to będziemy mieli co dać.
Zo.
Nie. E, idź sobie.
I.
Zari.
Okej, co córeczka przyszła.
Tila. Juwela.
<gasps> Co?
Unakasta.
<gasps> O nie! Jak to wstawiona?
Enakana. Uno este.
Okej.
Kaiwada.
No właśnie, nie mów tak źle.
Dabo.
Ashanahu.
Oj no, pogadamy sobie z Asalią.
Oidaba.
Okej, czyli trzeba będzie zająć się rodzinką.
Cinnamon.
Oj, synuś się zgubił.
System.
Eee...
Ha. Teraz czy dać złoto, czy wysłać generała? Generała nie będzie przez dwa tygodnie. Mm, no ale zróbmy to. Wyślijmy generała.
Ibabu.
Okej.
Beshleba.
Kogo tu mamy? Lorda.
Zadu hui. Zadu. Zado.
<gasps> O nie! A ty pewnie nie masz złota.
What Zui.
Aha.
What
No nie! <laughs> O nie!
Zo. Udai.
Mogę dać mu generała?
Obanawa.
Aha, no nie mogę właśnie. Ech, no to weź to złoto, no.
Kaboy. Yaboa.
Za. Zui.
No właśnie, tak to jest. Podejmie się decyzję, a tu nagle przydałoby się jednak zmienić poprzednią. <laughs>
Zutai.
Okej, i kogo tu mamy? Pietro.
Akinapa.
A cóż to?
But Nino.
Co? Coś ty narobił.
Kaboa.
The Matigan Tupu.
Boy.
P Ta.
No to dlaczego ktoś cię ma śledzić?
Baba Mama.
Okej. Okay. Papa. <laughs> e, Okej, mamy nowe wątki. Hmm. Okej, tu mamy podsumowanie, tak. E, Okej, to tu mamy podsumo- e, podsumowanie, paranoiczny lord. Okej, czyli najpierw pójdziemy sobie znaleźć córkę. O ile uda mi się wyjść z tej komnaty za pierwszym razem. No ale serio, nie, nie rozumiem tego wychodzenia. Jakieś takie dziwne jest, no ale dobra. Hmm, lochy. Może w ogrodach?
Dobra, mamy cię, młoda. Chodź tutaj na dywanik.
Enuvu.
We wsi był ślub. <laughs>
Oi dabo.
No tak, sam dałeś kasę na te, na te wesele.
Iwakakula.
No właśnie. Okej, to tak ją podpytamy trochę ostrożnie.
Ubkawa.
Ga. Inakovo.
Oi.
<laughs>
Kuiwaya.
Mm.
Podsłuchała.
Ikana.
Koi.
Eee, no martwimy się o córeczki nasze.
Tibawo.
Eleke.
Kwa.
Właśnie, tam są zbóje i w ogóle.
Wala bayu. You.
Tak, właśnie, nastraż ją.
Anufu. Akana ula.
Co za wymądrzałe te dzieci, przemądrzałe. <laughs>
Unasta.
No a w zamku nie ma żadnych rozrywek?
Akraidu.
Eva.
Nie.
Stera wana.
No, jeszcze, jeszcze raz mi powiedz.
Hmm.
<laughs>
Istuva kuna.
Ojejku, dlaczego miałabym to, znaczy miałbym jako król. <laughs>
Enaka u.
No jej.
Daboy.
Akufu la ena.
Bakabawe. Da.
Szlaban. <laughs> Szlaban na opuszczanie zamku. Żadnych wizyt na rynku. Ha. Żadnych wizyt na rynku.
Koi.
Istuvu ano.
<laughs> Pogódź się z siostrą.
Elekinivi.
Ojejku.
Kupawa.
Ech.
Doi.
Co za dziewczyny, no. Biedny król z trzema córkami musi sobie radzić. Wyjdę tędy? Chyba nie. To chodź tu. Aha, tu jest jeszcze jakieś pęknięcie.
Dabowa. Biwoi.
Dobrze, zrobimy to. Ale znajdźmy sobie najstarszą córeczkę. No, ale... O. E, gdzie ona może być? Na murach znowu może. Zobaczmy, może to jest jej ulubiona miejscówka. Tak.
Ovuna.
Tak, to ja.
Dabuwa.
No i wyszło szydło z worka.
Elekaf.
Tak, nie, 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 nie poślubisz żadnego obcego.
Dabawada. Kuwaya.
Kava.
No właśnie, czas pokaże.
Oi.
Ja mogę tutaj obiecanki jakieś złożyć. A tu wyjdzie na to, że złamiemy obietnicę. I to by było najgorsze. Jakbyśmy złamali obietnicę i serce córki. O, idziemy do żonki teraz. O, jaka komnata ładna.
Kuiwoya.
O, bociany mają. Super.
Oi.
Góry szare.
Doi baboy.
Okej. Coś tu jeszcze mogę? Łóżko.
Ah.
Yy, I... Okej. Aha, kominek.
Ibadabo.
Dobra, no to... Aha, jeszcze kredens.
Elbow.
<laughs> Dobra, i teraz żonka. <laughs> Co nam powie?
Aba.
E, o, obcy barbarzyńcy odwiedzili nas w tym tygodniu.
Wadarabiwa.
Ashabo. Estina.
Mm, a cóż to za obietnica?
Boya.
Enastiba.
<gasps> O nie! Jak mogliście?
Boya.
Inu. Umbala.
Kaba.
O nie, to oni tu przyszli po Lorsulię.
Uvashina.
<gasps>
Uba daiboa.
O nie! I co, jakaś wiedźma jeszcze była w to zamieszana? Co to jest?
Doi bai.
Balonkula. Olakava.
Mm, nie ma szans.
Inalo.
Nie pozwolimy.
Ka. Ei.
Astinas. Gavanilas.
Ha, cóż to za klątwa?
Oi.
Inkuvana.
Oya.
<laughs> Ojej.
Igabano.
O nie! No to tym bardziej musimy znaleźć sojuszników.
Rabate barwo.
Ikana. Kabibas.
No ładnie. To w co oni się wpakowali?
Azufa. Di alva.
U.
Aha, widzicie? Dobrze, że go nie zabiłam. Jak się trzymasz?
Mamo. Ebakona.
Nie.
Imo.
Kuiwoya.
Ana. O.
Ojejku, nie bój się.
Dabowa.
Ikana.
No ładnie. Lursulia obiecana jakiemuś zbirowi. A my nie mamy nawet wojska, żeby się obronić w razie czego. To przepytamy sobie tego typka.
Jadzi. Zutaishi.
Yabowa.
Javozon. Joy. Uita jaboi. Joya.
Aha, czyli już wszystkim wypaplał.
Zadowój.
Jeden z siedmiu królów, czyli możemy mieć jakichś sześciu sojuszników prawdopodobnie.
Wódca ziową. Zuziawa.
Uba.
Woda.
Aha.
Oj, bada. Ej, bał.
Dobra, grzyby. Eee, to tu chyba wszystko, co możemy zrobić. Okej. To chyba musimy przejść do drugiego tygodnia w takim razie.
Kuwaya. Kuiwaya.
Tak, bardzo dobrze zrobiła.
Kabowoi.
Eee, no tak, już więcej tutaj nic nie ma. Dobra, to przechodzimy do drugiego tygodnia, znaczy do trzeciego w zasadzie. I zagramy sobie jeszcze jeden tydzień. Eee, I co tu możemy zrobić? Naprawić stragan. Tak, naprawmy ten stragan, żeby otrzymywać kasę jakąś.
Już się boję tego następnego tygodnia. <laughs> Ale zobaczymy. O, ptasio przyleciał. Dzień dobry. Kogo tu mamy? Wieśniaka?
Badai.
<gasps> O nie!
Oi badai. Badai bo. Oi boa. Oi baka. Makai bai.
No i teraz pytanie. Zapasów mamy mniej niż złota. To damy mu złoto.
Oi bai.
Oi bai.
Okej. Ja to jestem rozrzutna.
Abababuna. Tamompino.
No dopiero co dałam na jakąś tawernę.
Patatuna ho. Iya. Amino bobido. Baba dutabo.
No tak, a pytanie, czy ty zaczniesz zarabiać rzeczywiście? Eee, na razie nie. Na razie niech wróci innym razem.
Oi. Iba wa. O.
Ki.
Dobra, może w przyszłym, znaczy za kilka tygodni się uda.
Uva ede.
<gasps> O nie, bandyci, zaraza.
Ekuva over. Inaste. Ekene uva.
Iba. Ka bo.
O nie, radowianie przynieśli zarazę. Ach. Ojejciu. I teraz dać mu zapasy, czy dać mu złoto, czy co? Eee. Hmm. <laughs> No najchętniej bym dała te zapasy. Pięć zapasów, tak? No to dajmy mu to.
Uba wa.
Uva da umba. Kete wo.
Dobra, zaraz będziemy głodować wszyscy, no ale nieważne. <laughs> E, I co?
Uba wa. Ubai.
O, właśnie, dowiedzmy się czegoś o królestwie. Zasoby.
Ai wo wa we. Wo wa.
Złoto, zapasy, wojsko i zadowolenie.
I wa wa.
Jeśli lud będzie szczęśliwy, zadowolenie wzrośnie.
Ba ba ya wo.
No właśnie, jak mogę zawrzeć te sojusze?
Ai wo bai.
O Hawaii.
Aha, okej. Czyli jak będą nieszczęśliwi, nie będą płacić podatków. No właśnie.
Iba Oa. Obai. Obai. Hawaii. Hai Obai.
Aha, okej. To nie wiem, czy o tym rozmawiałam.
Oi. Oi. Iba. Oi Oya.
A ptasio? O! O! O nie! O nie! Zbliżają się!
Habai. Bai. Uba.
No powiemy mu.
Habawa.
No właśnie.
Oi Kabo. Habawa. Oi ba. I woa O.
No dobrze. Okej. Eee, to najwyraźniej musimy chyba porozmawiać o tych sojuszach. Okej, Izba Rady. O, ale piękne te sale są. Półka.
U.
Tylko książki. No a co to byś tam chciał?
Abadeya.
O, jaki śliczny gobelin.
E.
O!
B Y.
A, to bocian jednak jest godłem, okej. <laughs>
Wata dabo.
O, córeczka. Chodź do tatusia.
E.
Bączku! <laughs> Kartofelku. O nie, i co ja mam wybrać? Bączku weźmiemy.
Ki.
<laughs>
Ijona. Kala.
O, a, udało się.
Hello.
<laughs> Wasza wysokość, o. Jaka ona jest um, oficjalna.
Di ba wo.
And I'm not al.
O, fortecy.
Gustavo. Oh.
<laughs> Ojejku, zostań.
Upa.
Dobrze, możesz zostać. <laughs>
Dabo.
Hola, Nakili. Ela kubu.
No, to ma nieźle do oglądania. E, dobra, porozmawiajmy sobie.
Baba ya wo. I wa wa.
Kliknij zakładkę sojuszników, aby wyświetlić potencjalnych sojuszników. Możemy porozmawiać z pobliskimi lordami. O! Ale najpierw zasugerowałbym zaproszenie Talisa. Okej. Dobra. Uuu, on ma trzy tysiące wojska. Okej.
Ubao. Uwai. Taboa.
Okej. Okay. E, skrzynia.
Daboe.
Dobra. Czy coś jeszcze mogę zrobić? Eee, tu mamy ogrody, izby rady, lochy. Zobaczę, czy porozmawiamy z żonką może.
Bunas. Uva. Ishtava. Ibana.
Ibabo.
Ina.
Okej, czyli to chyba by było na tyle. Eee, czekamy na sojuszników, eee, żeby ewentualnie odeprzeć najazd barbarzyńców, którzy chcą Lorsulię nam zabrać. Niestety, para książęca królewska głupio stwierdziła, że obieca mu rękę swojej córki. No i teraz trzeba będzie się z tym mierzyć. Ale myślę, że, że sobie tak zakończymy sobie w tym momencie. I zobaczymy kolejne tygodnie w przyszłych odcinkach. Także dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Dajcie znać, co myślicie o grze. A ja tymczasem się żegnam. Do zobaczenia. Pa, pa.